Cześć, witam Was na moim kanale. Dawno nie pokazywałem, jakie postępy poczyniłem na moim koncie free to play, a tutaj zmieniło się dość dużo. Pierwszą najważniejszą zmianą jest to, co zobaczycie teraz na ekranach. A więc w końcu trafiłem pierwszą legendę z shardów. Co ciekawe, były to te shardy, których się najmniej spodziewałem, czyli pryzmowe shardy. I tutaj okazało się, że ta moja inwestycja w zrobienie tego turnieju nie poszła na marne, bo mogłem tam skończyć z jakimś nieprzydatnym epikiem, a tutaj pokazała się pierwsza legenda. Losan Clef, lider frakcji Knights Revenant. W sumie tak, mam Sabitę jeszcze z tej frakcji, więc będę mógł w jakiś sposób wykorzystać jego dodatkowe zdolności. Na przy okazji nie zresetowałem mojego Mercy na Ancient Shardach, więc tam jestem chyba około setnego sharda bez legendy, więc jeszcze drugie tyle otworzę i będzie trzecia legenda na koncie. No i co on potrafi? Na A1 atakuje jednego przeciwnika, mamy 100% szans na wrzucenie dużego weaken na dwie tury. Nie można tego rezystować, jeżeli przeciwnik wcześniej zaatakował Losana. Myślę, że to mi się przyda na clanbossie. Weaken na pewno będzie przydatny. 80% szans, no bo na te książki nie patrzę, bo dużo, dużo czasu minie, zanim będę w stanie go wyksiążkować. Ale nie będę potrzebował accuracy, żeby ten weaken wrzucać na clanbossie. Na A2 HP wszystkich moich czempionów zostanie podniesione do poziomu czempiona z najwyższym HP. I turn meter wszystkich czempionów zostanie podniesiony do turn meteru czempiona z najwyższym turn meter. Jest to bardzo, bardzo mocny skill na arenie. Zrobię go na przykład najszybszego i wykorzystam ten skill i od razu może się ruszyć dwa razy, albo no, pokombinuję sobie jakoś. Ale dodatkowo HP przeciwników zostaje wyrównane do poziomu czempiona z najniższym HP i dokładnie to samo dzieje się z turn meter. Potem wrzucę na siebie taunt na dwie tury. Niezwykle mocny skill na arenę. 7 tur cooldownu, bardzo dużo. No ale na arenie przy, wiecie, speed teamach, no to i tak bym nie miał czasu użyć tego drugi raz.
A3. Atakuje jednego przeciwnika. Przed atakiem transferuje wszystkie debuffy z siebie na cel i leczy się o 10% swojego max HP, dodatkowe 10% za każdy debuff przetransferowany. Kiedy kontratakuje, zawsze używa tego skillu zamiast A1. No i zobaczmy, jakie tutaj bonusy dostanę. Przeczytam się, skupię tylko na tym, co ja mogę mieć, bo mam tylko jednego czempiona tutaj z tej frakcji, akurat takiego, którego używam. Przed atakiem dodatkowo usuwa wszystkie buffy z celu. Nie można tego rezystować, jeżeli przeciwnik wcześniej go zaatakował. No, w przyszłości tutaj jeszcze dodatkowe rzeczy mógłby mieć, jeżeli ktoś inny dojdzie z tej frakcji. No i pasyw. Za każdym razem, kiedy on traci 25% HP z pojedynczego uderzenia, wrzuca na siebie block damage na jedną turę. Nie ma tutaj cooldownu, więc za każdym razem to się może dziać. I bonus, kiedy jest zaatakowany, mamy 15% szans na to, że wrzuci True Fear na atakującego i nie można tego rezystować. No więc tak on się przedstawia. Jeszcze mamy aurę, zwiększa defense we wszystkich miejscach o 25%. Co ciekawe, tylko 25% jak na legendę i zwiększa resistance we wszystkich miejscach, ale tylko dla Knight Revenant o 60 punktów. Więc tak się Losan prezentuje. Szczerze powiem, gdybym miał wybierać, to bym wybrał Theodora z tej ekipy, bo Losan dużo by zyskał na koncie dużo bardziej zaawansowanym. Oczywiście on mi się przyda, ale z tej ekipy, która była, nie był to wybór, którego ja bym dokonał, gdybym miał możliwość wybrania. Ale tak czy inaczej, bardzo się cieszę, że w końcu mam drugą legendę na moim koncie. Jak widzicie, jest już na 6 gwiazdkach. Od razu go wrzuciłem, bo kiedy go trafiłem, już miałem 4 czempionów na 5 gwiazdkach i pracowałem nad kolejnym. Miałem wrzucać Haikatun na 6 gwiazdek, no ale ona tutaj sobie w takim razie poczeka. No od razu go wrzuciłem. Póki co no, na 44 levelu jeszcze nic z nim nie robiłem. Jak widzicie, żadnego sprzętu nie ma, tylko wrzuciłem mu tutaj Blessing. Jutro, bo chyba jutro powinien być odblokowany Force Skip, więc po farmie dalej, żeby go tutaj ascendowanie wymaksować. No więc tak on wygląda. Pierwsza legenda z shardów na moim koncie. Jeśli chodzi o pozostałych czempionów, no to tutaj nic się nie zmieniło. Chyba Ilsi nie trafiłem. Od tego, jak ostatni raz wam pokazywałem Andurów, chyba już go widzieliście. Tereska.
Bowos, Zelotha, możliwe, że ich jeszcze Wam nie pokazywałem, także no niestety żadnych takich naprawdę bardzo dobrych epików na moim koncie, żaden się taki na moim koncie nie pojawił. No więc tak to wygląda, jeśli chodzi o czempionów. Obecnie pracuję nad tym, żeby wrzucić nad jednym z challenge'ów. Muszę jeszcze wrzucić atak tutaj na piąty poziom i będę wtedy, bo muszę mieć tam 3 bonusy na piątym poziomie. Dokończyłem accuracy, zrobiłem crit damage i tutaj atak i wtedy w tym challenge'u zgarnę legendarną książkę, która mi się oczywiście bardzo przyda. W dungeonach jutro, jak im odblokują force skip, to będę mógł to zrobić i tutaj też wpadnie Void Shard. No i tutaj teraz muszę wrzucić na 6 gwiazdek kogoś ze Spirit. To oczywiście będzie pani, która miała być przed chwilą wrzucona, czyli Haikatun. Tutaj miałem też misję zrobić Force Skip, Czempiona Force, więc po prostu tutaj inny challenge z tego wykonałem, a teraz jak na farmie kurczaki, to odbiorę kolejną legendarną książkę. Tutaj, no jak już mówiłem, pracuję nad tym, żeby tutaj zrobić ten challenge. Jeszcze jedna rzecz mi została, 250, chyba nawet niecałe 250 jeszcze tam muszę tych medali zdobyć i będzie jeszcze jedna legendarna książka. I myślę, że one wszystkie powędrują na Alicję. Tutaj miałem dosyć szczęścia, bo głównie lecą książki w ten skill. Jeszcze tutaj ten cooldown skrócę i będzie dużo, dużo lepiej. Dwie no poleciały w A1. Potem jeszcze ten zostanie. No, zastanowię się, czy będę maksował ją dalej z książkami, czy jeżeli pójdzie tutaj ta jedna, czy już zacznę Losana coś wzmacniać. No więc tak to wygląda, jeśli chodzi o moje obecne priorytety. Co ciekawe, udało mi się troszkę fragmentów zdobyć, 35 przy okazji robienia różnych rzeczy, ale że no nie miałem szans na to, żeby shardy uzbierać, żeby zrobić tutaj te shardowe eventy, więc generalnie nie miałem szans. Kurczę, w sumie jeszcze nie mogę wymienić, ale jak zacznę wymieniać te fragmenty, no to potem tutaj będę mógł sobie jakieś nagrody z tego zdobyć. No mode up na pewno nie zdobędę przed końcem tego całego challenge'u. Z kolejnych rzeczy, z kolejnych awansów to na pewno dojście na Gold 5. Jestem na Gold 5 i tak sobie odświeżam, jak mam czas, i szukam właśnie takich teamów. Jest jednoosobowa obrona i wtedy mogę takie teamy farmić i to w zupełności wystarczy do tego, żeby się na tym poziomie utrzymać i spokojnie farmić sobie medale.
Powiem Wam, że dla nowego gracza chyba arena jest najgorszym doświadczeniem. Tutaj w tej dziesiątce tylko tych mogę, chociaż nie, tutaj co ciekawe, no mają speed leada. Gdyby on był na liderze, to bym na pewno nawet nie próbował, a w tej sytuacji zobaczymy, może się uda. Jeżeli jest taka możliwość, mam dosyć przyzwoicie szybki team, więc mam szansę wygrywać z takimi teamami. Okej, ich nukerów zabiłem. No i może się uda. Ale wracając do doświadczenia płynącego z areny. Dojście do Gold 1 jest banalnie proste. Ktoś naprawdę niezbyt ogarniający arenę będzie w stanie tam dosyć szybko dojść. Ale w momencie wkroczenia na Gold sytuacja się zmienia diametralnie. Nagle gracz trafia na ścianę. Jest to bardzo mocno demotywujące dla gracza, bo gracz ma poczucie, przecież arena jest banalna, awansuje ekspresowo, a tutaj nagle bardzo ciężko jest w ogóle znaleźć jakikolwiek team, z którym można wygrać. Właśnie tam no, też trzeba szukać takich słabszych teamów. I nie, to już na pewno nikogo więcej nie pokonam. No i nagle człowiek spotyka się właśnie z teamami złożonymi głównie z legend, którzy już są lepiej ubrani, z graczami, którym dużo bardziej zależy na to, żeby awansować, którzy rzadziej ustawiają słabe obrony. I dochodzenie i w tym momencie awansowanie wyżej jest zupełnie inne, zupełnie innym poziomie, co jest bardzo dla graczy demotywujące, bo szczerze powiedziawszy, gdyby ta arena była bardziej zbalansowana, to dojście do tego golda byłoby dużo dłuższe. Kiedy ja zaczynałem grać, no to ta arena zupełnie inaczej wyglądała, ona była dużo bardziej wyrównana, więc nagle nie trafiałem na taką ścianę. Po łatwym tak przejściu całego brązu, całego silveru nie trafiało się na taką ścianę. No tutaj dojście do tego golda jest zbyt szybkie i gracz jest troszkę na zbyt niedoświadczony gracz jest na troszkę zbyt wysokim poziomie niż areny, niż powinien. No i przez co to doświadczenie jest naprawdę, naprawdę nieprzyjemne. Co ciekawe, na Gold 5 jest dużo łatwiej niż mi się grało na Gold 2 czy 3. Bo tutaj zdecydowanie więcej jest przeciwników właśnie, którzy mają pojedynczą obronę, a przez to, że mamy tylko chyba 10 walk, w których możemy dziennie stracić punkty, no to dużo łatwiej jest się utrzymać, bo więcej tych, będąc w miarę aktywnym, więcej na farmie tych punktów niż jestem ich w stanie stracić. No i spoko, bo mogę w tym momencie farmić sobie punkty do tego, żeby rozwijać mój Great Hall. 35 medali mam, 250 potrzebuję tutaj, że tak, 250 potrzebuję, żeby zdobyć kolejną legendarną książkę. No i kolejną bardzo dużą, to jest chyba największy awans, jakiego dokonałem w tym momencie, to jest Clan Boss. Tutaj dobra dusza zaprosiła mnie, chyba to zaraz było po moim filmie, w którym mu wspominałem, że będę musiał zmienić klan. Przyszło do mnie zaproszenie od tutaj popromuję, od chłopców z Ferajny, dzięki za zaproszenie. No i to jest klan naprawdę idealnie na mój poziom. Z jednej strony to, co mnie interesowało, to to, żeby były odblokowane te dwa miejsca, zwłaszcza tutaj dziewiąty slot, bo tutaj są książki. Więc mam epicką książkę możliwości kupienia albo legendarnej książki, więc to było dla mnie ważne, żeby to było odblokowane, bo książki to jest jeden z największych problemów na moim koncie. A z drugiej strony to jest klan, który codziennie ubija Brutal i ubija Nightmare. I udało mi się przejść na Nightmare. Na Nightmare robię w tym momencie ten poziom. O, odsłonię Wam, bo zasłaniam. W dwóch kluczach dzisiaj było dobrze. Dzisiaj było dobrze, ponieważ na tym Affinity, na Spirit moje wyniki są jakieś o 5 milionów lepsze niż nawet na Voidzie. Ale tak to spokojnie. Na razie to chyba mój jest trzeci dzień robienia Nightmare. I póki co za każdym razem w czterech kluczach udawało mi się ten Nightmare zrobić. A przeskok jest duży, bo tutaj naprawdę już w miarę regularnie mogę liczyć na to, że będą wpadać jakieś książki, choćby epickie, bardzo się mi przydadzą, ale też jakieś shardy. No i to jest pierwszy poziom, gdzie mogę zdobywać Sacred Shardy z Clan Bossa, więc to jest bardzo duży przeskok z Brutala, tak, gdzie nie było legendarów, książek legendarnych też tutaj nie było i nie było Sacred Shardów, no i szanse na trafienie takich rzeczy są dużo większe, więc dla mojego konta, dla przyspieszenia progresu jest to naprawdę, naprawdę duża rzecz. Powoli będę musiał pomyśleć o tym, żeby zrobić jakiś speedtune dla mojego teamu i żeby wyciągać więcej, bo w tym momencie, no, jak mówiłem, Spirit jest nieco lepszy, ale generalnie powiedzmy tak średnio robię 10 milionów na klucz, a potrzebuję 39, żeby zrobić Nightmare, więc jeżeli wpadłby tutaj, na razie mi się jeszcze nie zdarzyło, ale jeżeli wpadłby Force, To pewnie musiałbym dokupić klucz, żeby dostać główną nagrodę, więc muszę bardziej nad tym teamem popracować, więc to jest awans, którego cieszę się najbardziej. A swoją drogą tak nie wierzyłem, że jeszcze będę w stanie Nightmare robić, ale miałem jeden klucz, Brutal już miałem zrobiony i stwierdziłem, a spróbuję. I pyknąłem 13 milionów, byłem bardzo zdziwiony, bo 13 milionów to ja na Brutal nie robiłem. A tutaj pierwszym kluczem, no ale to był jakiś wyjątkowo mocny klucz, bo jak już wspominałem, tak średnio 10 milionów robię. Więc tak to wygląda na Clanbossie. Chimera, muszę wrzucić klucze dzisiaj. Muszę o tym pamiętać. Kurczę, nie, przegapiłem. Ale ze mnie baran. Ale ze mnie baran, przecież jestem w... Ach, przegapiłem nagrodę. Bo tutaj spokojnie, no mógłbym już się zajmować normal. Myślę, że w tym tygodniu mógłbym się z normal mierzyć. Kurczę, szkoda, no szkoda, że to przegapiłem. Nie jestem jeszcze przyzwyczajony do tego, że dzień wcześniej już jest zablokowana ta chimera i nie można już tego robić. Kurczę, miałem to dzisiaj. Ach, dałem ciała. No, więc no, porażka. Tutaj błąd. No i Siege. Udało się wygrać. Nie byłem w stanie za bardzo mojemu klanowi pomóc, bo obronę ustawiłem, ale jak sobie szukałem odpowiednich przeciwników, których mógłbym pokonać, no to nie bardzo widziałem takich, a nie chciałem atakować na ślepo, bo to są punkty minusowe, jeżeli przegram. Jedną walkę gdzieś rozegrałem, gdzie widziałem szansę, ale no przeciwnik był ode mnie szybszy i mnie załatwił. Ale klan wygrał, także mogę zgarnąć tutaj. Czemu nie mam Victory Chesta? Czyżbym się nie załapał? Ustawić jedną obronę, to miałem. I wygrać jedną walkę albo zdobyć pusty slot. Okej, może to trzeba zrobić nie jedno z tych, tylko coś, dwie rzeczy. No szkoda, bo by mi się to bardzo przydało, ale tutaj mnóstwo sprzętu legendarnego sześciogwiazdkowego to na pewno będzie przydatne. Mam nadzieję, przy następnym siege'u już będę w ataku bardziej przydatny i będę mógł więcej tutaj klanowi dać niż to, co było teraz. No dobra, tak to wygląda na moim koncie. Jak widzicie, są postępy. Jest Gold 5, przede wszystkim Nightmare, to mnie najbardziej cieszy. No i jest ta legenda, druga legenda na moim koncie. Dobra, z mojej strony na dzisiaj będzie to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!